Turek.
Msza święta, orszak, spotkanie z Herodem, złożenie darów świętej rodzinie. Tak w Tuliszkowie uczczono święto Trzech Króli. Tradycyjnie uroczystość rozpoczęła msza święta odprawiona w kościele parafialnym. Następnie uczestnicy przenieśli się na Plac Wolności. Stamtąd orszak na czele z trzema królami przemaszerował do amfiteatru w miejscowym parku, mówił Mirosław Rojek, dyrektor Tuliszkowskiego Ośrodka Kultury.
Po drodze mieliśmy dwie, dwie stacje, dwa przystanki, spotkanie z Herodem i Herodiadą przy urzędzie gminy, bez żadnych kontekstów, i potem dzieci śpiewały przy Domu Kultury kolendy okolicznościowe. Tutaj na miejscu w amfiteatrze dokonał się pokłon Trzech Króli, którymi od samego początku są ksiądz prałat, proboszcz tuliszkowskiej parafii, burmistrz i przewodniczący Rady Miejskiej. I, no i było częstowanie cukierkami, także myślę, że, że tak jak co roku wszystko się udało i, i, i było sprawnie i, i sporo ludzi.
W orszaku pomimo przejmującego mrozu i gęstego śniegu udział wzięło wielu mieszkańców.
Była tutaj tak gorąca atmosfera, że naprawdę nie było zimno.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Ten dzień akurat jest szczególny. Przebrałem się dzisiaj, dzisiaj za aniołka. Ludzie szli z flagami. Wszyscy mieli korony na głowach. Ksi- y, Trzej królowie jechali na koniach. Bardzo dla mnie znaczenie ten dzień jest szczególny.
Orszak Trzech Króli to nie tylko spotkanie z monarchami i świętą rodziną. Była to także kolejna okazja do spotkania ze świętym Mikołajem, który najmłodszym rozdawał słodycze.